Cześć, nazywam się Janek.
Nazywam się Karol.
Jestem Zosia.
Mam na imię Madzia.
Jestem Hania.
Mam na imię Bartek.
Jestem tutaj trenerem.
Jestem asystentką.
Jestem wychowawcą.
Jestem wychowawcą już drugi raz i jest super.
Wakacje z Pasją to taki projekt, w którym rozwijają się wszyscy. To jest projekt, który nie jest tylko i wyłącznie rozwojowy dla dzieci. Staramy się, że każda osoba, która z nami współpracuje, będzie mogła wzrastać.
Warto pracować na wakacjach z pasją dla tej atmosfery, która tutaj panuje.
Jesteśmy jedną wielką rodziną, jeżeli chodzi o kadrę.
Wyjątkowa jest ta bliskość. Jesteśmy blisko z dziećmi, ale jesteśmy też bardzo blisko ze sobą, z kadrą.
Wszystko jest tutaj wyjątkowe, od dzieci, po ośrodek, po zajęcia, po trenerów.
Działamy po prostu jako taki jeden zgrany organizm, który pomaga sobie w chwilach słabości, cieszy się razem w tych chwilach radości.
To nie jest zwykła kadra wychowawcza. To jest kadra, którą my specjalnie szkolimy do programu edukacyjnego. To są asystenci, którzy koncentrują się na grupie. To są trenerzy, którzy mają za zadanie poprowadzić dzieci w określonym kierunku przy wsparciu wychowawców, przy asystenturze wolontariuszy.
Bardzo mi się podobał kontekst tego, że będę mogła zrobić coś własnego, że będę mogła poprowadzić własne zajęcia jako właśnie trener.
Praca wychowawcy polega na tym, że pilnuję dzieci, staram się, żeby czuły się dobrze tutaj, żeby nabierały nowych doświadczeń, aby poznawały znajomości na całe życie, stawały się taką dla siebie może na chwilkę taką rodziną.
Będzie super, wepniemy we włosy. Tak, i założymy to na to wiaderko.
Dobra, weźmiemy to.
Razem z wychowawcami w grupie są też asystenci, więc wychowawca nie jest sam ze swoimi dzieciakami. Mamy wspólny team i razem pracujemy nad tym, żeby było tutaj fajnie.
Praca asystenta najlepiej jest opisana słowami: pomogę ci to zrobić samemu.
Jako asystentka czasami jestem oczami wychowawcy. Czasami widzę więcej, bo mam tą możliwość zwrócenia całej swojej uwagi na grupę.
Wyjeżdżam stąd z taką bardzo dużą wdzięcznością za to, co się tutaj działo, za to, czego mogłam się nauczyć.
Kończę też taką wdzięcznością do ludzi, których tutaj spotkałem, że jakby są tak otwarci na mnie i mnie zaakceptowali.
Czujesz się bardzo potrzebny i czujesz się częścią zespołu, czujesz się częścią czegoś większego.
Wyjeżdżam z taką radością, że dałem coś od siebie dzieciakom, ale dzieciaki też bardzo dużo mnie nauczyły i to jest takie bardzo budujące i kolejne świetne doświadczenie, bardzo cenne.
Tworzymy wspaniałą rodzinę, tworzymy wspaniałą atmosferę. Nikt nie jest tutaj tak zwanym wyrzutkiem, nikogo nie odsuwamy na bok. Każdy jest tu ważny i każdy daje taką cząstkę siebie, która prowadzi ten zespół do celu i po prostu strzelamy wszyscy do jednej bramki.